No i tam szybki filmik taki nagram sobie. Szybki będzie filmik. O tej resocjalizacji. No tutaj no sam jakieś kurwa śmieci ludzie przywożą. To tak ludzie to przywożą i tak to wygląda. No. Ja mam pytanie. Resocjalizacja, jak to wygląda? W Polsce jaka resocjalizacja w więzieniu? Zamykają do więzienia, siedzisz w więzieniu, resocjalizujesz się z kryminalistami. Tutaj jesteś w więzieniu, to jesteś w więzieniu, to okej. Wypuszczają cię z więzienia. Tak jak mnie, dostałem 6 miesięcy, wypuścili po dwóch, dali mi 92 funty i w jedną stronę bilet do kuratorki, tam gdzie kuratorka jest blisko. Dopóki byłem bezdomnym na ławce spałem, codziennie musiałem przychodzić, dopóty znalazłem to miejsce, no to już nie musiałem codziennie przychodzić, bo wiedzieli, gdzie jestem. Sprawdzali mi wszystko, przecież to chory system, oni sprawdzali mi telefon, kto dzwoni i wszystko. Czy to jest, i teraz tak, jaka to jest resocjalizacja? Ja przecież, żebym tego miejsca nie znalazł, to ja bym na ulicy wylądował. Przecież to bym spał na ulicy rok czasu. Jak można spać rok czasu na ulicy? Jaka to jest kurwa resocjalizacja, się pytam. Co to za system jest w ogóle? Ludzie, przecież to trzeba nagłaśniać. Ja rozumiem resocjalizację, zamykają cię gdzieś z jakimiś... O, tu policaj, kurwa, wszędzie, o. Stoją, policaj. Ja rozumiem, zamykają cię w jakimś ośrodku z jakimiś mądrymi ludźmi, to jest resocjalizujesz się, a nie z jakimiś kurwa przygłupami, jak ja tutaj siedzę. Ja nie mówię, że jestem najmądrzejszy, ale no, ile ja mogę kurwa z debilami siedzieć, co im kurwa wystarczy, kurwa. I tak to niszczą człowieka, i tak to niszczą człowieka i nic nie mogę teraz zrobić. Siedzę tu jak ten kurwa manekin ich. Przepraszam, jestem zły na to wszystko. Tak są przemyślenia właśnie moje. Wychodzą ze mnie, bo to jest... <sighs> Udupili mnie tutaj za naprawdę tak za nic i zniszczyli mi życie, bo jeszcze nie wiem, ile tu będę siedział, no. I co mam zrobić?